Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem Was zabrać do niezwykłego miejsca, które znajduje się w rezerwacie przyrody Góra Sobień, w Parku Krajobrazowym Gór Słonnych. Tam właśnie gdzieś za tymi drzewami czekają na nas już ruiny zamku Sobień. Bardzo klimatyczne, fajne miejsce. Jak tu dojechać? Drogą relacji Sanok, Załuż, Lesko. Podjeżdżamy właśnie pod górę Sobień, drodzy Państwo. Proszę zobaczyć, tutaj mamy granice powiatów, powiat sanocki, powiat leski i tu się zjeżdża właśnie na taki parking. Zaczynamy o takim właśnie oto podejściem. Nie jest ono ciężkie, ale w czasach, kiedy tutaj by popadało, jest wilgotno, no to troszeczkę trudno na nie wejść, bo jest po prostu ślisko. Także na to trzeba uważać, ale jest barierka. Lasy Państwowe, Nadleśnictwo Lesko o to zadbało, żeby tutaj było bezpiecznie. Troszeczkę zmęczony, ale idziemy sobie całkowicie powoli i co chwilę tutaj omijamy takie właśnie przejścia. Po niecałych 10 minutach, 5, jak szybciej pójdziemy, pojawia nam się wejście właśnie takie tutaj na sam zamek. I tymi schodkami. One są bardzo niski skok mają, także osoby, które mają problemy z poruszaniem się, też na pewno dadzą radę tędy wyjść. Bardzo istotna informacja, informuje o tym ta żółta tabliczka, to są ruiny. Także proszę Państwa, możemy się poruszać w obrębie ich, ale w żadnym bądź i to żadnym przypadku nie wchodzimy na mury. Nie są one zabezpieczone, można polecieć, a nie jest tu, jak widzicie Państwo, nisko, zresztą zaraz zobaczycie. Wchodzimy do pierwsze miejsce. O, proszę zobaczyć. Tak jakby baszta wejścia, tak? Brama wejścia. Idziemy dalej, schodzimy tutaj od bramy wejściowej do tych faktycznych ruin. Jak widzą Państwo, tu stare mury idą gdzieś tu bokami. Cały czas widzimy, że to są klepiska. Pewnie jak ktoś kiedyś to odkopie, to ten zamek, ściany, które się zawaliły do środka, one po prostu leżą i my po nich chodzimy. No pewnie ktoś kiedyś, tak jak w zamku Odrzykoń, to odkopie, postawi na boki, wtedy będzie tego po prostu więcej, bardziej spektakularnie to będzie wyglądać. A teraz widzimy tutaj, jak to wygląda. I wchodzimy do najbardziej magicznej części tego zamku z pięknym widokiem na przełom Sanu. San tu płynie od strony Leska, tak jakby na wprost, i na prawo płynie do Sanoka. O, dzisiaj mamy ładny widok, widać Bieszczady tam daleko. Proszę sobie zobaczyć.
Pod samym Sobieniem przebiega linia kolejowa relacji Zagórz-Krościenko. O, a sam zamek, ruiny tego zamku wyglądają tak. Jest tu bezpiecznie dzięki Nadleśnictwu Lesko, które rok w rok zabezpiecza po prostu te ruiny. Buduje cały czas te barierki, cały czas odnawia podesty. No, dziękujemy bardzo za to, bo dzięki temu turyści mogą to odwiedzać. I co najważniejsze, zwiedzanie tego zamku jest za darmo. A teraz troszeczkę historii. Zamek na górze Sobień jako twierdzę obronną lokuje tutaj nie kto inny jak nasz wielki król Kazimierz Wielki. W późniejszym czasie inny wielki król, Władysław Jagiełło, przekazuje zamek wraz z dobrami tutaj naokoło nie komu innemu jak naszemu wielkiemu bieszczadzkiemu rodowi, czyli rodowi Kmitów, którzy urzędują wtedy w Lesku. Ci z kolei, no tutaj żyją, traktują go jako taką twierdzę obronną. No i przychodzą lata 1470, 1520. Dokładnie wiemy, jaki to jest mniej więcej zakres lat, ale niedokładnie potrafimy wskazać kiedy. Zamek podczas jednego z najazdów Węgrów zostaje całkowicie spalony. Nie dochodzi już nigdy do jego odbudowy. Także takie ruiny są, można powiedzieć, od początku XVI wieku do dnia dzisiejszego. Jak każdy zamek, i ten ma swoją legendę. Mówi się o tym, że Kmita jeździł po różnych wojnach, na różne spotkania, wyjeżdżał w inne części Polski, wtedy Rzeczpospolitej. I jego żona miała mieć tu romans z pewnym Węgrem. Kiedy służba wydała Kmicie zachowanie żony, ten przywiózł ją tutaj, dał jej dzban z wodą i kazał ją zamurować w nieopodległych tutaj, leżących pod zamkiem lochach. Niektórzy, którzy tutaj wieczorową porą odwiedzają ten zamek, mówią, że do dnia dzisiejszego w nocy słychać szlochanie kobiety. Pora nam się rozstać z tym miejscem.
Zapraszam wszystkich do odwiedzenia. Naprawdę nie zajmuje to dużo czasu. Kawałek historii naszej okolicy, plus do tego bardzo ciekawe miejsce z bardzo ciekawą historią. I zaznaczam, nieodpłatne. Można tu być, wejść całkowicie za darmo. Jak jest upał, można się schować. Praktycznie wszystko jest zadaszone z wyjątkiem właśnie tego punktu widokowego na San. Pozdrawiam bardzo serdecznie. A na końcu filmu pokażę jeszcze miejsce, gdzie można bardzo dobrze zjeść tutaj obok parkingu. Po zejściu już z zamku, jak odwiedzimy to miejsce, możemy tutaj bardzo smacznie zjeść. Naprawdę dania polecam, są robione tutaj na miejscu w większości przypadków, są bardzo smaczne i ceny też są bardzo przystępne.